Kochani fani, mam dla was bardzo ważną informację. Niestety stan mojego zdrowia jest poważny i jest zły. Chciałam wam powiedzieć, że no od paru dni, z każdym dniem następnym coraz mocniej mnie boli. Biorę leki, ale nic nie dają. Jak się położę i leżę na łóżku albo śpię, to mam zawroty głowy. I źle się czuję, tak słabo mi jest. No, dzisiaj w ogóle zaczynam się tak słabo czuć. Źle, no i płakałam z bólu. Ja bym chciała iść do lekarza, się zbadać. Boję się, czy chora na nic nie jestem, ale ja jestem osobą niepełnosprawną i no nie mogę sama iść. A nie mam z kim iść do lekarza i no i mam problem niestety. Bardzo cierpię, no leki nic nie dają, ale biorę. Płakałam dzisiaj bardzo, bo mnie bolało i przykro mi jest.